Rząd Ficy faktycznie jest na ścieżce wojennej z dziennikarzami już od dłuższego czasu. Jeszcze swego czasu, jeszcze w trakcie poprzednich rządów Fico nazywał niektórych dziennikarzy brudnymi, antysłowackimi prostytutkami.
Niezależnie od politycznych afiliacji i osobistych poglądów, użycie przemocy wobec demokratycznie wybranego przywódcy państwa jest zawsze godne najwyższego potępienia. Działanie sprawcy stanowi uderzenie nie tylko w polityka, ale godzi także w fundamentalne zasady państwa prawa, podważa poczucie bezpieczeństwa obywateli i uderza w podstawy systemu demokratycznego. Dlatego właśnie przyjrzymy się dzisiaj tej sprawie i przeanalizujemy dostępne nagrania. Z góry muszę jednak Was ostrzec, że ze względu na algorytmy pewnych nagrań nie jestem Wam w stanie pokazać. Podobnie ze zdjęciami, jak również pewnymi słowa odnoszącymi się do szerzenia przemocy. Dlatego chciałabym Was również poprosić, byście wykazali się aktywnością pod tym filmem, by dotarł on do szerszego grona. Jesteście gotowi? No to zaczynajmy. W środę piętnastego maja doszło do próby odebrania życia premiera Słowacji Roberta Fico. Do zdarzenia doszło po wyjazdowym posiedzeniu rządu w miejscowości Handlowa, gdy premier wyszedł przed budynek, aby spotkać się z mieszkańcami. Według informacji medialnych sprawcą był siedemdziesięciojednoletni mężczyzna, który został zatrzymany przez policję. Premier Fico został przewieziony do szpitala w Bańskiej Bystrzycy, gdzie przeszedł operację. Władze potwierdziły, że doszło do próby eliminacji panującego szefa rządu. Zdarzenie spotkało się z potępieniem ze strony wielu polityków, między innymi prezydenta Słowacji Zuzanny Czaputowej. Trwa śledztwo w sprawie, a praca parlamentu została zawieszona na czas nieokreślony. Jest to prawdziwa tragedia. Wobec tych wydarzeń swoją dezaprobatę stawiali zarówno obywatele, jak i politycy. Nawet Władimir Putin wydał oświadczenie, w którym potępił działanie, nazywając go ohydnym czynem, którego nie da się usprawiedliwić. Wyraził też nadzieję, że cechy Fico jako człowieka odważnego i o silnej woli pomogą mu przetrwać, życząc mu powrotu do zdrowia. Putin nie odniósł się bezpośrednio do spekulacji łączących wydarzenia z polityką Fico. Natomiast niektórzy inni rosyjscy politycy sugerowali, że mógł być motywowany sprzeciwem Fico wobec wspierania Ukrainy przeciw Rosji. Szef Komisji Spraw Zagranicznych Dumy Leonid Słucki zasugerował, że Zachód chciał pozbyć się Fico za jego poglądy niepasujące do hegemonii kolektywnego Zachodu. Deputowany Amir Khamitow powiedział wprost, że Fico sprzeciwiał się militarnemu wspieraniu Ukrainy i padł polityki kryminalnej Białego Domu. Konsekwencje tych stanowisk mogą być jednak bardzo różne względem polityka. Komentarze Putina wyrażające wsparcie dla Fico, a zwłaszcza sugestie innych polityków rosyjskich wiążące atak z prozachodnim kursem Słowacji, mogą negatywnie wpłynąć na odbiór Fico.
gdzie po podobnych deklaracjach może być postrzegany w opinii publicznej czy też przekazie mediów jako sojusznik Rosji. Na tym etapie trudno wyrokować, czy i na ile wpłynie to na jego wizerunek. Niewątpliwie jest to jednak delikatna kwestia w kontekście wojny w Ukrainie i napięć między Rosją a Zachodem. Może mieć to jednak nie tylko impact na relacje Zachodu z Rosją. Wydarzenie z udziałem premiera Fico może mieć szersze reperkusje dla relacji wewnątrz Unii Europejskiej, stając się symbolem brutalnej eskalacji konfliktu politycznego między lewicą a prawicą. Fakt, że do aktu sprzeciwu wobec władzy doszło w kraju członkowskim wspólnoty, może wzmocnić obawy o radykalizację nastrojów i wzrost ekstremizmu. Słowacja, choć nie jest kluczowym graczem, pozostaje częścią europejskiej wspólnoty. Gdyby okazało się, że za napaścią stoją przeciwnicy prozachodniego kursu Słowacji, mogłoby to zaostrzyć spór między zwolennikami ścisłej integracji europejskiej a siłami bardziej sceptycznymi. Lewica może akcentować zagrożenie radykalizmem i nacjonalizmem oraz wzywać do jedności wobec agresji. Z kolei prawica może podkreślać kwestie bezpieczeństwa i suwerenności, widząc w dowód na słabość obecnych władz. W najgorszym wypadku różnice te mogą jeszcze mocniej podzielić scenę polityczną Unii i utrudnić wypracowanie spójnego stanowiska. Zwłaszcza gdy w tle są tak drażliwe tematy jak konflikt na Ukrainie. Na razie jednak należy dojść do tego, co miał prezentować ten wspomniany wcześniej incydent. Kim jest mężczyzna odpowiedzialny za to działanie? Do zatrzymania doszło bardzo szybko. Na nagraniach ze zbiorowiska, którymi nie mogę się z wami podzielić ze względu na cenzurę, widać, że błyskawicznie został obalony na ziemię. Juraj C. jest słowackim pisarzem. Mężczyzna od lat zajmuje się twórczością literacką i działał w środowisku pisarzy. W przeszłości publikował też teksty o wydźwięku politycznym. Podczas spotkania z premierem Fico mężczyzna miał zawołać go, a następnie wycelować. Motywy jego działania nie są w pełni jasne, choć nawet z jego zeznań wynika, że wydźwięk miał być raczej polityczny. Sam sprawca w krótkim nagraniu mówił o niezadowoleniu z działań rządu. Dla klaryfikacji warto dodać, że autor tłumaczeniu popełnił błąd. Wypowiedziane niewyraźnie nazwisko nie należy do dziennikarki, a znanego na Słowacji sędziego Mazaka, byłego przewodniczący Rady Sądownictwa. Rodzina mężczyzny wyraziła zaskoczenie całą sytuacją. Jego syn zaprzeczył, by ojciec wspominał wcześniej o planach takiego czynu lub zmagał się z problemami natury psychicznej. Śledztwo w sprawie trwa, a Juraj C. przebywa w areszcie. Rodzina oskarżonego została jednak ostatecznie wplątana w sytuację. szesnastego maja doszło do aresztowania kobiety, która wcześniej odcinała się do działań partnera. Internauci jednak w głównej mierze krytykują narrację mówiącą o udziale żony mężczyzny w incydencie. Ukraińska aktywistka, żona mordercy powiązanego z rosyjskimi służbami, ironizują niektórzy. Udział osób trzecich jest wciąż niepotwierdzony. Pojawiają się jednak teorie na ten temat.
Niektórzy podejmują się własnej interpretacji wydarzeń na podstawie dostępnych informacji. Internauta Martin Demirow przedstawił w mediach społecznościowych swoją opinię na temat wydarzeń związanych z postrzeleniem premiera Słowacji Roberta Fico. Uważa on, że motywy sprawcy wynikały z poglądów opozycyjnych wobec rządu lewicy. Demirow przytacza fragment nagrania, na którym sprawca mówi, że nie zgadza się z polityką rządu. Stwierdza też, że jego motywacja jest wycięta z liberalnych mediów lub nieistniejącą w przekazach polityków opozycji. Autor wpisu charakteryzuje sprawcę jako emeryta o artystycznych zainteresowaniach, sugerując, że mógł wyrażać swój sprzeciw w pokojowy sposób. Demirow uważa za naiwne sądzić, że mężczyzna sam wymyślił swój czyn i wiąże go z wpływem przekazu medialnego. Wyraża też opinię, że jest to karykatura polityki opozycji. Dodatkowo, co rusz, wypływają informacje o przeszłości Juraja. Wiele osób wskazuje w tym kontekście na ironię losu, ponieważ mężczyzna miał być jednym z założycieli Komitetu Przeciw Przemocy. Ponadto można znaleźć dowody na poglądy, jakie promował mężczyzna poprzez udział w protestach. Marcin Demirow sugeruje, że motywy sprawcy były inspirowane przekazem medialnym opozycji. Jak twierdzi, napastnik miał uczestniczyć w antyrządowych demonstracjach organizowanych przez przeciwników lewicowego gabinetu Fico, odbywających się pod sztandarami Unii Europejskiej i Ukrainy. Zdaniem niego, liberalne media niechętnie wspominają o tych faktach, próbując ukryć związki oskarżonego z oponentami panującej władzy. Co ciekawe, Fico jest z tak zwanej lewicy narodowej, czyli narodowcy o poglądach lewicowych, coś raczej niespotykanego w Polsce. Czym więc Fico mógł tak podpaść opozycji? Piotr Witczak, analizując na premiera Słowacji Roberta Fico, zwraca uwagę na kontrowersyjne działania i wypowiedzi polityka. Według niego szef rządu zapowiadał rozliczenie osób odpowiedzialnych za chaos podczas pandemii i zarzucał urzędnikom lekceważenie przypadków zgonów z przyczyn kardiologicznych, które miały być skutkiem szczepień. Witczak podkreślił też, że Fico sprzeciwiał się wysyłaniu uzbrojenia na Ukrainę oraz zlikwidował rządowy departament zajmujący się walką z dezinformacją, powołując się na obronę swobody wypowiedzi. Przyniosło to wówczas politykowi bardzo dużo pozytywnego P R u, chociaż nie szczególnie w mediach głównego nurtu. Większość obywateli była przeciwna pomysłowi przedstawionego przez prezydenta Francji, a on stał się jedną z pierwszych osób, które przedstawiały podobne stanowisko. Natarcie na życie premiera Słowacji może mieć pewne konsekwencje również dla polskiej sceny politycznej. Jak wynika z doniesień mediów, wielu polskich polityków zmaga się z groźbami kierowanymi pod ich adresem, często o bardzo poważnym charakterze. Wydarzenia ze Słowacji mogą być postrzegane jako swoiste memento, że narastająca agresja i nienawiść w debacie publicznej, szczególnie w internecie, niesie za sobą realne niebezpieczeństwa.
Politycy apelują o skuteczniejsze ściganie autorów gróźb i ograniczenie mowy nienawiści, aby uniknąć eskalacji przemocy, której ofiarą mógł paść premier Fico. Tibor Eliot Rostas, słowacki działacz społeczny, uważa, że tragiczne wydarzenia są efektem trwającej od dekady atmosfery nienawiści, przemocy i polaryzacji społecznej, za którą mają stać zagraniczne siły liberalno-postępowe, dążące do zniszczenia resztek słowackiej suwerenności. Jak mówi, te wydarzenia na długo pozostaną w pamięci słowackiego społeczeństwa, które niestety docenia swoich najwybitniejszych bohaterów dopiero po ich śmierci. Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. Siema.